Cześć, dzisiaj jest środa, nie wiem który nawet, ale no środa. Yy, wczoraj skończyłem szpachlowanie, no i czas mnie goni. Tutaj to zrobiłem, jest na gładko, ale tutaj w środku tych żeber w łożu nie będę robić. Cały wrzeciennik tutaj, to wszystko też jest poszpachlowane, yy, przetarte. Yy, od tej strony, od tej strony się nie dopcham, bo tu odkurzacz stoi, no ale też tutaj i wrzeciennik, i ta skrzynka posuwów chyba. <clears throat> Yy, stopy są tak, aby było. No ale dobra, biorę się za sprzątanie. Wszystkie te papiery to dzisiaj muszę, znaczy teraz muszę to pozbierać. Yy, przetrę całość jeszcze tym takim płótnem ściernym, czy tam włókniną ścierną. Nie wiem tutaj jakie nawet mam. Jedno jest grubsze, jedno chudsze. Zobaczę, którym to będzie szło. No i co? Pomaskuję koparkę folią. Tutaj te kwiaty też folią pozarzucamy. Z tamtej strony, no gdzie się co tam da, to plandeki jakieś, bo to jednak będę teraz pistoletem malować, bo teraz, że będzie ładniej wyglądać i co, i no szybciej mi pójdzie, ale mówię, no to mnie tam kurczę wylęgarnia wzywa, a ja siedzę przy tokarce. Dobra, jakiegoś timelapsa puszczę. Aha, silnik bym musiał przygotować, bo to będę malować, to dobra, to jeszcze silnik sobie przygotuję też do malowania i od razu go też opędzluję. Na razie.
No, to mam to przeszlifowane, odpylone. Teraz tylko jeszcze całość odtłuszczę. Chociaż to tam nie macałem tego gołymi rękoma, ale lepiej raz więcej odtłuścić niż gdzieś mam i później kurczę się tego kwitnąć pod... Aha! Dzisiaj chyba Wojtek komentarz mi napisałeś. Nie trzyj tyle, bo do złota się dotrzesz. Widzisz?
Tu, tutaj to nie docierałem tak, ale tu. I później gdzieś jeszcze tutaj, aha, na dole było tutaj pozabijane. Yy, znaczy to dużo takich miejsc jest na maszynie. O, tutaj. Yy, podejrzewam, bo to, znaczy wiem, że spawacze tak jak do uszczelnienia, ale to cyną albo ołowiem jak ten to zabijają, jak gdzieś się poci. A tu podejrzewam, jakieś duże dziury były w odlewie. No to było ten miedzią albo zalewane, albo też zakuwane, że czyli drut przystawiony miedziany i młotkiem trzaskane, żeby to wlazło, ale raczej na gorąco to było wlewane, no bo wątpię, żeby ktoś tutaj młotkiem naparzał po odlewie. Dobra, srak mi tutaj naptakał, kurde, gdzieś tutaj jeden ptak lata i nie mogę go namierzyć. Gdzieś pewnie siedzi tam w tych rododendronach, ale niech sobie siedzi. Dobra, biorę się za odtłuszczanie, później pomaskuję i plan jest taki. Obmaluję tamtą stronę, wtedy sobie wrzeciennikiem, tak samo jak przedtem na tym żurawiu, przejadę w tamtą stronę, ściągnę pas, że będę mógł tutaj, yy, nie wrzeciennik, suport, ja pierdzielę, wszystko mi się myli. <coughs> Yy, Suportem przejadę tam, yy, obmaluję to, znaczy mogę sobie tutaj od tej strony siknę tutaj, tak jak jest. Kurczę, ale tu patrzę, oklejania będzie. Chciałem pędzlem też jechać, ale mówię to pędzlem to ja nie pamiętam ile ostatnio, ale parę godzin mi zeszło na to malowanie, to teraz już na wierzch poliuretan to z pistoletu polecę. I co? No i przejadę nim tam, później sobie na żurawiu silnik powieszę. Tak go trochę tutaj obdmuchałem, ale to go jeszcze papierem przelecę pokrywę, pomaskuję mu tam te tabliczki, odtłuszczę i silnik będzie wisiał sobie na żurawiu i wtedy go zrobię. Też wymaluję. No można by oczywiście to tu kurczę jeszcze bardziej się pastwić nad tą szpachlą, ale jednak mówię, no wczoraj samo szlifowanie, ja wiem o której zacząłem, przed czwartą, a po ósmej poszedłem do domu. Samego szlifowania cztery godziny dobre było. Nie wszędzie to mimośrodową było można dojechać, no to jechałem gro <clears throat> tych zakamarków ręcznie.
Jak będzie wyglądać, tak będzie wyglądać. Na pewno będzie lepiej jak było na początku, bo tak jak przedtem na przykład niektóre krawędzie, no to ręką nie było można przejechać, bo normalnie ostre, ostre zadziory wystawały od odlewów, a teraz to już tam będzie dobrze. Dobra, to na razie wyłączę, bo patrzę tutaj bateria ucieka z kamery, prąd. No i co? Koparkę myślałem wyjechać, na dwór postawić, ale raz, że to trochę śnieg pruszy. Yy, dwa mam folię, żeby ją nakryć. A trzy akumulator, ten co był w sześćdziesiątce i z doskoku szedł do koparki. Dzisiaj rano zapakowałem do Sprintera, bo w Sprinterze wysiadł. I kurczę, tyle radochy z tych akumulatorów mam, że jeszcze, jeszcze czekam na tego. Mister Akumulator się zaoferował z pomocą z akumulatorami. Czekam, aż mi napisze, <clears throat> co jest w stanie mi sprzedać. I nie wiem tam ile, ale to kurczę, by trzeba i tutaj, i do Sprintera, albo do sześćdziesiątki wtedy. Nie wiem już sam, kurczę, co z tymi akumulatorami, to się <clears throat> wcale ciężko tutaj nie mają. Zaglądam, elektrolit sprawdzam, żeby to wody dolewać. Zawsze naładowane, a to i tak się tam wysypią akurat jak potrzebne. Dobra, nieważne, nie o tym dzisiaj. <clears throat> To co, wyłączę i jadę tutaj ją odtłuszczę i oklejam. Na razie.